A dziś szybciuteńki wypad nad mój staw.
Branie.
Zapraszam.
I jest ryba. Jest ryba. O Jezu Chryste. Na razie taki maluteńki karasek. O ludzie, siedzi ryba na metodzie. Jeszcze coś bierze na spławiku, no nieźle. Rybka siedzi na metodzie, no. O, siedzi. Wpadł to taki karpik. Trochę się zaciął, więc na szczęście wziąłem odkażacz do ran. Leci ją z powrotem do wody.
A tu
Branie na spławiku i siedzi ryba na spławiku. Ale jaja, branie na żywo i to już coś ładnego. Siedzi lin! Ludzie, mamy lina! Ale jaja! Ale super! Zobaczcie, mamy linka. Linek. I znowu też go odkazimy mu tam ranę. O kurde. Zobaczcie, jaki piękny lineczek z 30 cm i lecimy z nim do wody. Zobaczcie, i taki linek leci do wody. Słuchajcie, znowu mi całą wędkę na metodzie porwało, ale niestety ryby z tego nie ma. I siedzi następna ryba na spławik. Teraz już taka większa płoć z 20 cm. Siedzi następna ryba. To już będzie chyba ostatnia, ale to już jest coś pięknego wam. O kurde, patrzcie, siedzi karpik. I to ładny. Siedzi. Zobaczcie, siedzi piękny karpik i powiem wam, że nawet wiem, skąd on jest. Złapałem go kiedyś na PZW i wpuściłem do siebie do stawu. I oto jest taki piękny. Jest już wow, nie będziemy go odkażać i niech leci już do wody.